Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Dzisiaj znowu mamy trochę Stardusta do wydania. Zrobimy sobie jedną fajną ewolucję. Natomiast dzisiaj znowu polecimy po resencie, będzie prościej. Dzisiaj z Raid Tower Reshiramy same szroty, ale kilka muszę mieć na trady. Z fajniejszych wczoraj od Kuby Lucky Shiny Pikachu w czapce z grudnia. Mam Lucky Shiny Pichu w tej czapce już wymaksowane. Tego na pewno nie będę robił ewolucji, wymaksujemy jako Pikachu i od niego dzisiaj zaczniemy. Koszt 268 candy, 123 200 dusta i Pikachu wymaksowany 908. Będę chciał jeszcze jednego takiego, jak się uda od kogoś wziąć, żeby zrobić ewolucję w Raichu, ale coś Wam jeszcze pokażę. Shiny and Lucky. I tutaj zrobimy w ten sposób. Tak wygląda na ten moment moja kolekcja Shiny Lucky Pikachu i ich form, czyli Raichu i Pichu. Jak wiecie, lubię te poksy czapkowe. Idąc dalej, z fajniejszych Lucky Shiny Eevee 8-9 z kwiatkami. Dostałem od Kacpra. Też do wymaksowania, ale też bez ewolucji. Co do ewolucji Lucky Shiny Eevee właśnie z kwiatkami, mam zrobioną jedną, jest to Jolteon, ale Jolteona właśnie z kwiatkami brałem na Lucky Trade'zie. Tutaj jeśli chodzi o koszt 123 200 dusta, 268 candy. Ewolucji nie robię. 1046 CP, nadwyżka candy do Eevee na ten moment 28 038. Ale Eevee swoją drogą Lucky Shiny będę chciał mieć 12. Z ciekawszych Wobbuffet, zaznaczony gwiazdką, po oczyszczeniu będzie setą, ale dzisiaj nie zrobimy puryfikacji. Poczekam jeszcze na questa z erkami. Meditite, może ktoś będzie chciał na Lucky Trade'zie, ale z ciekawszych Oshawott stoi V Lucky, będzie na Community Day, dostałem od pana Zbyszka. Shiny Eevee. No i w końcu była okazja stradować Lucky Shiny Chansey. Długo szukałem od kogoś na Lucky Trade'zie, wyszła 8-7, z trade'a z Krystianem. Zrobimy ewolucję i wymaksujemy. Może zacznę od wymaksowania.
Koszt 127 200 dusta, 278 candy. I mamy Chansey na maksa. Lecimy z ewolucją. I mamy Blissey 2715. Jeśli chodzi o moje Blissey, na ten moment tak to mniej więcej wygląda. Mamy 4 sztuki wymaksowane, Seta, Shiny 9.8, 9.1 moja pierwsza, no i Lucky Shiny 8.7. I z resentu mamy wszystko porobione. Więc jeśli chodzi o dzisiejszy Stardust, zrobimy może jakąś setę. 4 gwiazdka. Albo wiecie co, może porobimy te iwki, też chciałem je wymaksować, więc zrobimy w ten sposób. Jeżeli chodzi o Eevee, wymieniałem wcześniej dwie, też na razie nie robię ewolucji. Będę chciał mieć właśnie, tak jak Sneaseli, czyli Weavile już armię Lucky Shiny Eevee. Tutaj mamy 3, 3 niewymaksowane, 9 szóstka, 9 jedynka i druga 9 jedynka. Zaczniemy od 9 szóstki. Koszt 226 candy, 108 700 dusta. I nawet brakło na wymaksowanie. Zwróćcie uwagę, że teraz Stardust schodzi później, pokazuje, że jeszcze go mam. Dopiero po kliknięciu odejmuję. No i jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, na koniec pokażę Wam coś jeszcze. Mam nowego Best Buddy. Do tej elity ostatnio dołączył Volbeat, robiony dlatego, że regionalny, Lucky Shiny 9.3. Dostałem od Gosi. No i na ten moment 43 poksy na Best Buddy. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, łapka w górę. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji. Trzymajcie się, do następnego.